Cześć, dzisiaj test i prezentacja mocnej wyrzynarki sieciowej marki Celma. Model to D P P E sto A E O. Wyrzynarka posiada trzy stopnie oscylacji, głębokość cięcia do stu milimetrów, elektroniczna regulacja prędkości, możliwość podłączenia odkurzacza, przycisk nawiewu, wskaźnik laserowy, kabel zasilający o długości trzech metrów, osiemset watów mocy, trzy lata gwarancji na produkt, karta gwarancyjna z instrukcją obsługi, duży, masywny sprzęt. Waży dwa i pół kilograma, prędkość regulowana od zera do trzech tysięcy skoków na minutę. Włącznik z blokadą. U góry niedaleko kciuka mamy sześciostopniowe pokrętło regulujące prędkość obrotową. Czterostopniowa regulacja posuwu brzeszczota. Przykładnica równoległa ze skalą piętnastocentymetrową. W zestawie przejściówka do odkurzacza. Funkcja wydmuchu. Jeżeli chcemy, żeby trociny były wydmuchiwane do przodu z powietrzem z wyrzynarki, przełączamy na on. Natomiast jeżeli chcemy podłączyć odkurzacz, wyłączamy tryb nadmuchu. Pozycja zero, trójka. Wyrzynarka ma diodę podświetlającą, która oświetla miejsce pracy. Do dyspozycji mamy również laser. Z przodu mamy jego włącznik. Wyrzynarką możemy wykonywać cięcia, y, po prostej linii, starać się wykonywać po prostej linii, natomiast wyrzynarka jest przeznaczona głównie do wycinania nieregularnych kształtów. Stopa ślizgowa z nakładką plastikową. Podczas cięcia powierzchni, które chcemy nie porysać, nie zabrudzić, zawsze musimy zakładać tą nakładkę na plastikowa osłonka. Szybkie mocowanie brzeszczotu. Wystarczy przechylić dźwignię i włożyć ostrze. Z tyłu zamocowany jest kluczyk imbusowy. By ciąć wyrzynarką pod innym kątem niż prostym, odkręcamy te dwa imbusy i prowadnicę przechylamy do wybranego przez nas kąta. Po ustawieniu odpowiedniego kąta tymi ząbkami musimy trafić właśnie między te dwie szczęki. Następnie z powrotem dokręcamy. Przy wymianie brzeszczota każdą jedną wyrzynarką nie powinniśmy celować w nikogo, ponieważ często po pracy brzeszczot może się tak u nas zakleszczyć, zasprężynować, że po przechyleniu tej dźwigienki po prostu wystrzeli do przodu. Otwory na montaż przykładnicy równoległej. Od góry i od spodu, gdzie trzymamy dłoń, rękojeść mamy gumowaną. Z tyłu lampka sygnalizująca podłączenie urządzenia do zasilania.
Jakość i czystość cięcia zależy oczywiście w głównej mierze od gatunku, od jakości drewna, od samego sprzętu wyrzynarki, ale również od brzeszczotów. Jeżeli chcemy mieć cięcie czyste, delikatne, ładne, musimy wybrać odpowiedni brzeszczot. Tu każdy brzeszczot określony jest symbolem, który mówi nam, do jakiego cięcia jest przeznaczony. Czy do czystego, czy do szybszego, a bardziej inwazyjnego. Od góry brzeszczot z mniejszą ilością zębów, natomiast większych zębów, do cięcia szybkiego, na dole brzeszczot do cięcia czystego, z mniejszymi ząbkami, natomiast z większą ich ilością. Sprawdzimy, czy da się tą wyrzynarkę ciąć prosto po wyznaczonej linii. Widzimy tutaj, ja ciąłem bez przykładnicy. Jeżeli to już robimy wyrzynarką, to powinna to być jakaś przykładnica, żeby to po prostu w linii prostej ciąć. Natomiast ja to zrobiłem praktycznie od ręki, tak jak było widać, i mimo to uzyskałem nad wyraz, nadzwyczaj bardzo zadowalający efekt. Z nadmuchem.
Wyrzynarka jest bardzo silna, bardzo mocna. Wyrzynarki od siedmiuset watów w górę są już naprawdę bardzo mocne. Jak chodzi o precyzję, to tak jak widać, precyzja w dużej mierze zależy od brzeszczotu, oczywiście tutaj od prowadzenia, ale i od naszego doświadczenia, od naszej techniki. Tą wyrzynarkę tak czy siak pod każdym względem oceniam jako bardzo dobrą, przynajmniej do tych zastosowań, do których ja stosuję, ale wyrzynarka przeznaczona jest do wycinania różnych nieregularnych kształtów, do zaokrąglonych cięć i podczas mojego testu jak najbardziej sobie z tym dobrze radziła i się spisywała. Mi się wyrzynarki tego typu, typu żelazko prowadzi dobrze. Da się nią równo przyciąć jakiś kształt, który sobie odrysujemy, wyznaczymy. Brzeszczot nie ucieka nigdzie na boki. Jeżeli ktoś nie ma wyrzynarki i chciałby sobie sprawić, moim zdaniem ta wyrzynarka jest jak najbardziej w porządku. Ja Wam dziękuję za oglądanie i do następnego filmu. Hej!